Yo, siemanko widzowie, z tej strony Kebus, a w dzisiejszym odcinku pokażę wam, jak wygrywać darmowe skiny na stronie skinsmonkey. Dodatkowo rozlosuję skina, którego obiecałem w poprzednim filmie, także przygotujcie się na to, że dzisiaj ktoś wygrywa go i w sumie od tego nawet sobie zaczniemy. Zrobię to na wizji, żeby nie było żadnych wątpliwości, że ja skinów nie wysyłam. Show random names, 14, get YouTube comments. No i jedziemy od razu, nie ma co przedłużać. Zobaczymy, kto skina wygra. Super film, Tomso. Elegancko sprawdzamy, czy masz trade linka. Jak najbardziej masz. Wklejamy go. Już ci wysyłam ofertę z twoją wygraną, czyli z uspikiem w tym przypadku. Gratuluję oczywiście serdecznie. No i widzicie, tak wpada około 15, no 14 zł za darmo dla tutaj subskrybenta. Ja już to potwierdzam na swoim telefonie, żebyście wszystko mieli na wizji. I przechodzimy do tego, jak odbierać darmowe skiny ze skinsmonkey, bo uwaga, się da. Proszę bardzo, skin wysłany, gratuluję jeszcze raz. A my przechodzimy do sedna odcinka, a nawet pozwolę sobie kliknąć pełen ekran. Mamy taką generalnie zakładkę Freebies i z tej zakładki możemy sobie codziennie, co tydzień, co miesiąc wygrać skina. Tutaj mamy dzienny, tygodniowy i miesięczny konkurs. No i w zależności do czego chcemy dołączyć, to dołączamy. Można do wszystkich naraz, nie ma z tym problemu. Darmowy los, ja sobie mogę go kliknąć. Pyk. Można go odbierać co godzinkę, więc w sumie spoko. No i jeżeli chcecie zwiększać swoje szanse, no to musicie dołączyć do grupy na Steamie skinsmonkey. O, ja nawet jestem. No, zweryfikować adres, e-mail na skinsmonkey i nawet jestem. Awatar, no tego nie mam. Na Twitterze chyba nie śledzę. Czas zacząć. No w każdym razie tak odbieracie sobie losy, no i jest szansa, że takiego skina sobie możecie wygrać. Dodatkowo oprócz samych konkursów, które się odbywają, no zobaczcie, tutaj na przykład na miesięczne loterie, im więcej wymienicie czy doładujecie, tym lepiej. Po prostu tym macie większe szanse na zgarnięcie czegoś takiego. A przypominam, a propos wymian, że właśnie z kodem moim, czyli z kodem kebus, możecie sobie odebrać $5 przy tradzie powyżej $100 oraz bonus do samego depozytu, do samej wpłaty 35%. Także przy okazji wymiany polecam korzystać, bo po prostu warto dla dodatkowych bonusów. Dodatkowo są darmowe zadania, z których również polecam skorzystać, bo to są zawsze jakieś darmowe sianko. A nuż wam zabraknie do trade'a paru centów będziecie mogli sobie wymienić, znaczy będziecie mogli je sobie po prostu odebrać poprzez wykonywanie tych zadań. Tak to wygląda i polecam z tego korzystać, bo dużo osób korzysta ze strony, a nie korzysta z tych takich dodatkowych opcji, a myślę, że warto, zdecydowanie warto dołączyć do giveawayu. To nie jest, wiecie, jakaś duża filozofia, pokazałem wam, jak to zrobić, a skina za 5 dolków zawsze możecie sobie przygarnąć. Więc serio korzystajcie z tego, wpadajcie na stronkę, trzymajcie się, yo!